Dzień dobry. czternastego luty. Dzień Świętego Walentego, czyli dzień tych ludzi, którzy kochają. Kochają innych ludzi, kochają zwierzęta, kochają las. Ja jestem jednym z nich. Kocham ludzi, kocham zwierzęta i kocham las. Taki obrazek. Piękny dąb. Piękny jest nawet teraz, kiedy już jego żywot praktycznie się kończy. Bo żywot drzewa nie kończy się wtedy, kiedy się przewróci, bo martwe drzewa też jeszcze żyją i dają życie innym. Pięknie to wygląda. I to w naszych warmińskich lasach. Nie trzeba jeździć do Puszczy Białowieskiej. Wszystkiego najlepszego z okazji Walentego. Idę dalej.